Wiele wieków temu ziemia była rajem. Ludzie mogli mieć wszystko, korzystając w imię dobra z mocy magicznego kamienia Sagala. Jednak ludzie sprzeniewierzyli się tej świętej zasadzie i obudzili siły zła. Wtedy Sagala została rozbita na wiele części, a okruchom podzielonego kamienia zabrana została magiczna moc. Najpierw na tysiąc lat, potem znowu na tysiąc i znowu. Teraz, na przełomie trzeciego tysiąclecia, magiczna moc Sagali budzi się znowu ze snu. Czy i tym razem zwyciężą siły zła? Jak postąpią ludzie?
Gejrot zachorował, a my nie umieliśmy mu pomóc. W Zatoce Mgieł Einar złowił wielkiego oskila. To była niezwykła ryba. W jej wnętrzu Daga znalazła dziwny kamień. To była czwarta część Sagali. Musieliśmy ją zdobyć, ale Gejrot też chciał ją mieć. Agnar rzucił kamień w morze. Jacek zanurkował, znalazł go i połączył z naszą Sagalą. A potem Jarpen zabrał nas w dalszą podróż.
Tomek! Głodna jestem! Głodna jestem!
Ziemniaki, ziemniaki, ziemniaczki.
Tomek!
Już, już, zaraz, zaraz! Chwileczkę! Mąka, trzy jajeczka, oliweczka. Raz. Już, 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 momencik! Trochę mąki, trochę pieprzu, soli. Sól, pieprz do smaku.
Jestem głodna!
Już, chwileczkę, chwileczkę!
Przepraszam. Jest pan listonoszem i pewno zna tu wszystkich. Szukam pewnego człowieka. Nazywa się Burski.
Burski?
Mhm.
Burski tu nie mieszka. A czy zatrzymał się, nie wiem. Kto wie, może.
Dziękuję.
Jeszcze oliwa.
Głodna jestem!
Już gotowe!
No jak, jedzenie gotowe?
Ale las. Dziwnie tu jakoś i pełno dzikich zwierząt.
Musimy być ostrożni.
Brakuje tylko dinozaurów. Gdzie znowu przeniosła nas moc Sagali?
No skąd mogę wiedzieć?
Idźmy za Jarpenem. Tu jest północ, tu południe, a tam wschód i zachód.
Nic z tego nie wynika. No to gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy teraz w kraju, który leży nad morzem. Tam, gdzie słońce umiera każdego wieczoru.
Już wiem, jesteśmy w kraju leżącym nad morzem, na zachodzie.
A ludzie w tej krainie noszą długie spodnie i krótkie włosy.
Co?
Długie spodnie, krótkie włosy... Wiem, tak chyba starożytni opisywali Galię.
Jaką Galię?
No dzisiejszą Francję!
Mhm.
No dobra, idziemy.
Co jest?
Nic.
No to ruszaj.
Co byś zrobił, jakby mi się coś stało?
Wezwałbym pogotowie przez walkie-talkie.
Ale śmieszne. A gdzie Jarpen?
Zniknął. Zrobił swoje. A teraz sami musimy sobie radzić.
Szkoda, że nie powiedział, gdzie mamy szukać następnej części Sagali. Czuję dym. Tu gdzieś są ludzie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziwnie wyglądacie.
My?
Dokąd idziecie?
Szukamy podobnego kamienia. Nie wiesz, gdzie moglibyśmy go znaleźć?
To wie tylko arcymag ze skalnego domu. A to?
Mówiłem ci już. To jest taki kamień. Sagala.
Ale to...
To jest zegarek. Odmierza czas co do sekundy.
Błyszczy się. Ładny.
I pożyteczny.
Proszę, weź go. Kim jesteś?
Jestem smolarzem. Na imię mam Kulomorus.
Co tu się smaży, Kulomorusie?
Wydobywam płynną smołę z drewna. Potem sprzedaję ją na targu.
A do czego ta smoła?
Wyrabiają z niej pochodnie. Wiem też, że uszczelniają nią łodzie. Aby wino było dobre, uszczelniają nią dzbany. Potrzebna jest też magom ze skalnego domu.
O jakich magach mówisz?
Niedługo będę musiał pójść do nich. Są daleko stąd, tam za tymi górami. Proszę, wejdźcie, rozgośćcie się.
Tutaj raczej nie znajdziemy następnej części Sagali.
A jak daleko jest do tego skalnego domu, Kulomorusie?
Trzeba iść dzień i jeszcze dzień.
To daleko.
Wielka jest nasza ziemia.
Jesteśmy w Galii, przed wiekami. Wiem, chyba przed najazdem Rzymian, czyli na początku naszej ery. Wow!
Spotkamy się z Rzymianami?
Tego nie wiem.
Szkoda.
Nie wygłupiaj się. A co to jest skalny dom?
Mądrzy nie muszą pytać. Głupiec pyta na próżno.
Ale my nie jesteśmy z tego kraju ani czasu. Proszę, powiedz nam.
Skalny dom to szkoła magów. I tylko ona przetrwa czas próby.
Czy możemy tam pójść?
Nie każdy może tam wejść.
A gdzie jest ta szkoła?
To jest daleka droga, daleka. Mówiłem.
Zaprowadzisz nas tam?
To niemożliwe.
My też jesteśmy magami. Nie wierzysz?
Co robisz?
Teraz cicho. Wypowiedz trzy razy swoje imię.
Kulomorus, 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 Kulomorus. Wybaczcie. Wybaczcie niedowierzanie. Wybaczcie.
Zaprowadzisz nas teraz do skalnego domu?
Tak. Przed nocą to jest niebezpieczne, ale uczynię to po wschodzie słońca.
Spróbuj zapalić silnik.
Mówię ci, że to świeca, a nie gaźnik.
Bzdura, to zawsze był gaźnik. Daj ósemkę. I przynieś z kufra no, pompkę.
Tak jest, szefie.
Tak.
Co chcesz zrobić?
Przedmucham dyszę. Zapal jeszcze raz silnik.
Mówię ci, to świece.
No to spróbuj sam, jak jesteś taki mądry. Proszę, proszę.
Gotowe.
A?
Zapal go.
Tak, tak jest, szefie.
A nie mówiłem? Teraz chodzi jak szwajcarski zegarek.
Jesteś genialny. Ej.
Jestem po prostu twoim synem.
No, trzymaj. Gaś tutaj. Wystarczy.
Niedługo będziemy na miejscu. Tam już na pewno na was czekają.
Skąd wiesz, że na nas czekają?
Magowie wiedzą wszystko.
Daleko jeszcze?
To tutaj. Jesteśmy na miejscu.
To jakiś skalny labirynt.
Nie widzę żadnych magów. To jest skalny dom?
Tak. No, wejdźcie.
Idziemy dalej. Ten labirynt musi się gdzieś kończyć.
Jaka dziwna mgła.
Mhm.
Gdzie idziesz?
Nie wiem.
No to stój! Kuba! Kuba! No i co?
Tam.
Skąd wiesz?
Nie wiem.
Co, koniec drogi?
Gdzie mamy iść dalej?
To na pewno galijska pułapka.
Co was tu sprowadza? Co was tu sprowadza?
Szukamy kamienia!
Szukamy następnej części Sagali! Wow! Tajemne wejście! Skalny dom! Skalny dom.
Kuba! Kuba, stój! Dokąd idziesz? Kuba! Kuba!
Kuba! Kuba! Kulomorus! Tędy. Kulomorus! Kulomorus! Ratuj Kubę! Kulomorus! Kuba zniknął, nie ma go, gdzie jest mój brat? Ratujmy go!
Nic mu się nie stało. On żyje. Dostąpił najwyższego zaszczytu. Został uczniem szkoły magów. No chodź, zaczekamy na niego w chacie.
Kulomorusie, to jest mój brat, nie mogę go tak zostawić. Rozumiesz, to jest mój brat!
Nic złego mu się nie stanie.
Skąd ta pewność?
On był oczekiwany, a wpuszczają tylko wybranych.
Kuba oczekiwany? Dlaczego? Przecież nikt tu o nas nic nie wie.
To jest szkoła magów. Oni wiedzą wszystko. Wracajmy. Robi się późno.
Jak on sobie tam poradzi? Nawet nie ma plecaka.
Witaj w skalnym domu. Pilnuję wejścia do skalnego domu. Słyszę, jak mocno bije twoje serce. Czujesz, że działają tu tajemne istoty? Ten dom bowiem zbudowany jest nie tylko ze skały, ale z magii mocniejszej niż skała. Zaczekaj tu, proszę.
Zaczekam, proszę pana.
Arcymagu przybył ten, na którego czekamy.
Czy jesteś pewien, że to o nim mówi przepowiednia?
Widziałem sagalę na jego piersi.
Teraz wyglądasz zupełnie tak jak my. Nakazano mi, abym cię przyjął, nakarmił i oprowadził. Jestem uczniem szkoły magów. Na imię mam Horta, ty?
Kuba. Chciałem się zobaczyć z dyrektorem. To znaczy z tym najważniejszym.
Arcymagiem.
Tak, i to jak najszybciej. Proszę, przyjrzyj się. Nie wiesz, czy tu nie ma podobnego kamienia?
Nie mnie o to pytaj. Tylko arcymaga.
A kiedy go spotkam?
W swoim czasie.
Ale ja nie mam zbyt dużo czasu.
Bądź cierpliwy. Tu się tego nauczysz. Zrozumiesz śpiew ptaka, mowę spadającej wody. Zrozumiesz kształt chmur, początek i koniec wiatru kołyszącego liśćmi. Masz, załóż to.
Przepowiednia mówi: Sagala, wszystkie części mocy. Okruch kamienia, cząstka nie tego świata. Ten chłopiec przybył tu, aby prosić o jego okruch. I ma przyzwolenie, ponieważ może odmienić świat w imię dobra.
Ma przyzwolenie.
Nie dostanie tego kamienia.
Otrzyma go, jeśli zda egzamin z magii.